Jako społeczeństwo powinniśmy podchodzić do bohaterów z dużą dozą ostrożności. Jak ostrzegałem, potwór, który rzekomo był wyleczony, wrócił, by siać spustoszenie. A Spider-Man nie raczył nas ochronić. Kurt Connors, Lizard znów grasuje po naszych ulicach. Doktorek przeciągnął Spidermana po całym mieście, a ten dał najżałośniejszy pokaz bohaterstwa, jaki kiedykolwiek widziałem. Czy niszczenie bezcennych eksponatów w muzeum jest bohaterstwem? Czy demolowanie ulic, rujnowanie infrastruktury i marnowanie milionów dolarów podatników jest bohaterstwem? A co z dziesiątkami policjantów, którzy odnieśli rany, próbując rozwiązać problem wywołany przez Spidermana? Oczywiście nie był sam na tym festiwalu żenady. Łowcy kontynuują swoją działalność bez jakichkolwiek ograniczeń. Skala dewastacji, jaka dotyka to piękne miasto, przechodzi wszelkie pojęcie. Mamy dość! Kiedy wybrane przez nas władze w końcu wezmą się do roboty? Nie możemy wiecznie czekać. Wkrótce będzie za późno.
Nikt nie ucieknie! Rany! Chciałem dać MJ pobyć trochę samej, ale padam z nóg. Pora wracać do domu i odpocząć. Ciekawe, co zrobiła ze swoim artykułem. Ach, znowu zapomniałem uprać pościel.
W porządku, czas pomóc Fem. Gdzie ten pawilon?
Witaj, Peter. Jak widzisz, maniok ma się nieźle, jednak rośnie zbyt wolno, by wpłynąć na produkcję żywności. Chcielibyśmy stworzyć hybrydę z bardziej wydajną rośliną. I przyda nam się twoja pomoc.
Maniok zbyt wolno się rozwija, tak? Lepiej udam się do ESU. Tamtejsza profesor odkryła nową odmianę, która rośnie jak na drożdżach. Będzie z niej świetna hybryda. Ich rzadka odmiana azjatyckiego manioku rośnie jak szalona. A ja potrzebuję raptem jednego liścia, by je złączyć. Profesor zawsze skupia się na praktycznych zastosowaniach. Na pewno z przyjemnością zgodzi się na współpracę. O nie. Nie. Ktoś ukradł maniok? Muszę dopaść złodziei, zanim się wymkną. Może w powietrzu unoszą się jeszcze resztki pyłku. Jest! Dobrze, że ta roślina jest wiatropylna. Wypuszcza tyle pyłku, że wyraźnie widzę trasę złodziei. Zobaczmy, dokąd się te maniokokrady udały. Dobrze, że nie mam alergii na te pyłki. To totalny zbieg okoliczności. Nie ma mowy o żadnej alergii.
No i jest. Tyle tu ochrony, jakby chodziło o gwiazdę rocka.
Właściwie pilnujemy Filusa. Smithers mówił, że można z niego robić niewykrywalny. Dla mnie liczy się tylko to, że nam płaci.
Zdecydowanie nie próbują karmić ludzi. O, wyglądasz jak małe nasionko. Złodzieje nie mają pojęcia, co ukradli. DNA tego manioku może nam pomóc wykarmić mnóstwo ludzi. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś kradł rośliny. Najwyraźniej niektórzy rzucają się na każdy rzadki okaz.
Co to za hałas?
Jestem waszą miłą muchołówką z sąsiedztwa.
Chyba mi już odbija.
A, czyli mi się nie wydawało. Nic. Pusto.
A jednak coś słyszałem. Ej, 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 ej! Znowu!
A nieważne.
Skoro szczury kradną pizzę, to mogą robić też inne rzeczy.
Co ci dolega?
Gdzie jest ta roślina? Nie mogła odejść daleko. No dobra, mała. Jeden przystanek w Fist i wracamy do domu. Miło, że zdusiliśmy ten nikczemny plan w zarodku. Załapałaś? Wiedziałem, że załapiesz. Moment, nie nazywasz się czasem Audrey? Parker, przestań gadać z badylem!
Okej, teraz pożyczymy trochę twojego supermateriału genetycznego, żeby pomóc twoim kuzynkom. Okej, czyli potrzebujemy od naszego gościa genów superwzrostu. Zobaczmy. Jak to połączyć?
Tam jest!
Huh? O nie, nie ruszycie tego! Ta roślina chyba jest dla was bardzo ważna!
Jest w tej dziwnej maszynie!
Nowe moce! Spider-Man myśli, że jest taki sprytny.
Czy ja tak mówiłem?
Nowy kość!
Spróbujmy jeszcze raz. To powinno zapewnić maniok, który będzie rósł szybko i dawał porządne plony. I gotowe. Lepiej, żeby ta roślina tu pozostała, dopóki ESU nie wzmocni ochrony swoich szklarni. Dzięki tym nowym hybrydom Feast będzie mógł zwiększyć swoje plony. Howard chyba mnie potrzebuje. Oby on i PG byli cali.
Hej, Dani Maniacy! Czy komuś nie zapodziała się gigantyczna jaszczurka? Nie? Bo tak się składa, że Nowy Jork właśnie jedną zgubił. Serio. Po prostu zniknęła. A wiecie, co w tym upiornego? Do kanału weszły dwie osoby. Lizard i Spider-Man. A wyszła tylko jedna. Co tam się stało? Co zrobił Spider-Man?
Ach, wiem, że gadam jak ten, którego imienia nie wolno wymawiać. <coughs> I zapewniam, że mi też się to nie podoba. Wierzymy, że Spider-Man nas ochroni, że postąpi dobrze. A co jeśli zacznie postępować źle? Co wtedy? Wybaczcie tę ponurą atmosferę, ale takie mamy czasy. Miejmy wszyscy nadzieję, że Spider-Man odnajdzie drogę powrotną do światła, gdziekolwiek teraz jest.
Spider-Man.
Hej, Howard! Hej, PG! Co u was słychać?
Jakoś leci. Przyłączysz się do nas?
Jasne! Czego ci trzeba?
Czasem sobie tu siedzę i kontempluję. Prom dopływa. Widzisz?
Ta, wybierasz się z PG na rejs?
Ten sobie daruje. Zaczekam na kolejny. Lubiłem pływać promem. Wydawało mi się wtedy, że wyruszam w podróż.
Howard?
Widzisz ten żółty szyper? Z czarnym dołem?
Niezły środek transportu.
Piękna łajba. Chętnie wziąłbym tego trzmiela w obroty.
Hej, Howard?
Popłynąłbym na drugą stronę, do tych trzech filarów, starożytnego miasta skrytego pośród chmur.
A? Trzech filarów?
Tam po prawej, gdzie czerwone światła.
Masz na myśli te trzy kominy? Dlaczego tam?
20 lat robiłem w tej fabryce. Zwolnili mnie. Straciłem sens życia. A kiedy zmarła moja żona, straciłem część siebie. Ale ptaszki nauczyły mnie na nowo latać. Zwłaszcza małe Pidgey.
Tak mi przykro, Howard. Mogę coś zrobić?
Ostatnie. Widzisz samą Statuę Wolności? Jest tam, z lewej strony.
Tak, widzę ją.
Patrz.
Co my w... Wow. Stado.
Musisz mi pomóc, Spidermanie. W końcu wyruszam w podróż. Ale chcę, by moje ptaszki były wolne, żeby zobaczyły kawałek świata.
To w końcu gołębie.
Zabrałbyś się na północ? W spokojne miejsce.
O, no nie wiem, Howard. To twoja rodzina.
Czas na nie. Zagwizdź.
Dobrze, skoro tego chcesz. Chodźcie, ptaszyny! Poszwędam się wzdłuż wybrzeża, dopóki nie znajdę im nowego domu. Battery Park! Parę ładnych obiektów, na które można zrzucić balast. Howard chciał, żebyście zobaczyły świat. Szukajmy dalej. Wskoczmy na most brukliński. Tam jest piękny widok. Coś tu nie gra. Uuu, korytarz powietrzny. Teraz sobie polatamy. Woohoo! Hej, Pidgey! Zrób beczkę! Yeehaw! A co powiecie na parczek w pobliżu mojego domu? Harry i ja chodziliśmy tam codziennie po szkole. Sam chciałbym tam mieszkać. Gdybym był ptakiem. Wow, regaty! Chodźmy zobaczyć. Spokojnie, ptaszyny, zaraz będziemy na miejscu. No, gołębie Howarda lubią nasze siecioskrzydła? To bardzo miło. Będę tęsknił za ganianiem was po całym mieście, ptaszki.
Czołem. Znalazłeś dobre miejsce dla moich dzieciątek?
Myślałem o pewnym miejscu w Queens. Spędziłem tam dużo czasu ze starym przyjacielem. PG i ekipa mieliby gdzie się podziać.
Brzmi nieźle. Dzięki. W życiu nie doświadczyłem zbyt wiele życzliwości.
Zawsze do usług! Ciągle możesz się odwiedzać! Przyjedziesz pociągiem! Zostawię ptaki na miejscu i zaraz wracam. Howard? Dobra, oto i on. Wasz nowy dom. PG, ty tu rządzisz. Okej, padam z nóg. Wrócę pociągiem. Lepiej zajrzę do Howarda. Pewnie już za nimi tęskni. O nie. Howard?
Cześć, Spidermanie.
Hej, przepraszam. To mój przyjaciel.
Nie musisz się śpieszyć. Wiedz, że wyglądał, jakby odszedł w spokoju.
A więc tak. W końcu wyruszył w podróż ze swoją żoną. Nic się nie bój, Howard. Stado jest wolne.